Po pierwsze musimy dzisiaj zauważyć nieobecność pana premiera Donalda Tuska w sytuacji, w której w Polsce tutaj żywo dyskutujemy o sytuacji stoczni, o groźbie upadku polskich stoczni. Pan premier nie uważa za stosowne, aby się tutaj pojawić i uczestniczyć w tej debacie. Po drugie, skandaliczne moim zdaniem jest to, już dzisiaj parlamentarzyści, Wysoka Izba została pozbawiona możliwości wysłuchania, jak tak naprawdę przebiegała rozmowa pana ministra Aleksandra Grada z panią komisarz Kroes. Nie wiemy, albo wiemy bardzo niewiele na ten temat, jakie tak naprawdę zastrzeżenia ma pani komisarz do planów restrukturyzacyjnych polskich stoczni. Po trzecie, jak bumerang wraca sprawa, o której mówiliśmy przed wieloma już tygodniami, że w tak poważnej sprawie, w tak niezwykle symbolicznej dla Polski sprawie osobiście powinien negocjacje prowadzić z panem przewodniczącym Barroso premier Rzeczypospolitej Polskiej, pan Donald Tusk. No, tak jak już powiedziałem, nieobecny. W końcu chcę też powiedzieć, że bardzo niepokoi nas to, iż sytuację pewnego dramatyzmu, dramaturgii budzi sama Platforma Obywatelska. Zastanawiamy się nad tym, czy przypadkiem nie jest to scenariusz przygotowania opinii publicznej do tego, iż jedynym sposobem na uratowanie stoczni będzie ich dobrowolna upadłość, która pozwoli co prawda nie spłacać zaciągniętych zobowiązań publicznych, a dokładnie rzecz biorąc pomocy publicznej, ale de facto jest również końcem funkcjonowania polskich stoczni. To wszystko jest niezwykle niepokojące, dlatego będziemy wnioskowali o to, aby na tym posiedzeniu Sejmu sprawą zajął się jeszcze raz Sejm, żeby przed obliczem Wysokiej Izby stanął minister Aleksander Grad i rzetelnie odpowiedział na wszystkie nasze pytania i wszystkie nasze wątpliwości. Bez komentarza natomiast pozostawiam wypowiedzi pana ministra Aleksandra Grada na dzisiejszej konferencji prasowej, w trakcie której obrzucił on odpowiedzialnością, winą wszystkie ekipy wcześniejsze, łącznie z rządem pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, który, przypominam, w 2007 roku pozostawiał sytuację polskich stoczni w miarę uspokojoną. Znaleźliśmy wówczas inwestora dla Stoczni Gdańsk, mieliśmy przygotowany pakiet wsparcia finansowego dla Stoczni Gdynia, mieliśmy dobry program restrukturyzacyjny. To wszystko się działo w 2007 roku. Dzisiaj, rok po tym zdarzeniu, po przejęciu władzy przez Platformę Obywatelską, Platforma Obywatelska nie potrafi tego problemu rozwiązać, zrzuca odpowiedzialność na poprzednie ekipy, a już co najgorsze, zrzuca odpowiedzialność i nazywa działalność związków zawodowych Solidarność wbijaniem noża w plecy. Pozostawiam to bez komentarza. Myślę, że wyborcy, że sami zainteresowani, czyli stoczniowcy, wyrobią sobie zdanie na ten temat, jak arogancką wypowiedzią było to, co powiedział pan minister Aleksander Grad.
Okej.